Kiedy walczymy o zdobycie klienta na rynku, często nie myślimy o tym, co będzie później. Później okazuje się, że łatwiej jest zdobyć klienta, niż go utrzymać. Kiedy zespoły sprzedażowe mają pod sobą już stałych klientów, mają grupę wiernych, lojalnych klientów, należy zrobić wszystko, aby tak naprawdę ich utrzymać. Obsługa klienta staje się języczkiem uwagi, efektywności, rentowności oraz, co może być dla wielu dziwne, sukcesu przyszłej sprzedaży. Dlatego też należy bardzo głęboko opracować i zastanowić się nad tym, jak będziemy postępować, jeżeli chodzi o obsługę klienta. Czego unikać, jakich błędów, jak reagować na reklamacje, czego nas mogą klienci nauczyć, czego należy tak naprawdę bardzo mocno unikać, bo może to spowodować skutki bardzo kosztowne. Nieutrzymanie klienta powoduje, że trzeba szukać nowych. Nowych klientów nie jest aż tak dużo. Zapraszam do artykułu, jak tak naprawdę i na co patrzeć, jeżeli chodzi o obsługę klienta. Dlaczego jest taka ważna? Dlatego, że po prostu chodzi o rentowność biznesu.